Po raz kolejny będziemy podpisywać umowę, która jest związana z mieleckim sportem. To właśnie, tak jak wspomniałem, Mielec jest tym miastem, gdzie mogą rozwijać się przyszłe talenty, czy to piłkarskie, siatkarskie, piłki ręcznej, lekkoatletyczne. I ta nowa infrastruktura, w którą inwestujemy, jest dla nas bardzo ważna, bardzo istotna. A zadaszenie boiska piłkarskiego jest to dopełnienie inwestycji, inwestowania w piłkę nożną, którą przez kilka lat w naszym mieście robimy. Ukoronowaniem tych wszystkich przedsięwzięć jest awans na pewno piłkarzy do ekstraklasy, dlatego tutaj wspólnie przy podpisaniu umowy witam pana prezesa, bo to dzięki dla piłkarzy i dla naszych mieszkańców tego typu inwestycja powstaje. Witam również pana Tomasza Porębę, który zawsze jest oddany i blisko piłki nożnej i wielokrotnie pokazywał i okazywał pomoc dla klubu, dla miasta, jeśli chodzi o poprawę infrastruktury w naszym mieście. Ja mam tylko tyle do powiedzenia. Powiem szczerze, że jest to milowy krok, jeśli chodzi o piłkę nożną i o to, żebyśmy mogli trenować w okresie zimowym pod zadaszeniem, tak żeby można było te treningi przeprowadzać nie tylko dla pierwszego zespołu, ale również dla sekcji młodzieżowych. Dziękuję bardzo.
To dla mnie bardzo też ważny, istotny moment, bo o to zadaszone boisko wspólnie zabiegaliśmy od kilkunastu miesięcy. Udało się na to zadaszone boisko, które będzie jedynym, z tego co mi wiadomo na razie, jedynym boiskiem zadaszonym pełnowymiarowym na Podkarpaciu, zdobyć dofinansowanie z budżetu państwa w wysokości 1 100 000 złotych z Ministerstwa Sportu. Drugą połowę, 50% dołożyło miasto i dzięki temu powstanie ten obiekt, który będzie służył nie tylko piłkarzom, nie tylko akademii, ale jestem przekonany również wszystkim mieszkańcom Mielca. I za tą współpracę, za tą decyzję, którą władze miasta podjęły, na ręce pana prezydenta chcę bardzo podziękować, zarówno panu prezydentowi, jak i radnym i również osobom, które w Ministerstwie Sportu się do tego przyczyniły i przyznały nam tą dotację na budowę tego zadaszanego boiska. To, co powiedział pan prezydent, to rzeczywiście tak to wygląda, że miasto Mielec ma takie dwa naturalne symbole, dwie naturalne wizytówki, które są w Polsce znane, są z Mielcem kojarzone, czyli sport, lotnictwo. Dzisiaj rozmawiamy o sporcie, dzisiaj rozmawiamy o poprawie infrastruktury sportowej w mieście. To na pewno przełoży się na lepszą lepszy poziom sportowy poszczególnych dyscyplin, ale nade wszystko będzie służyło mieszkańcom miasta, powiatu, po to, aby dzieci, młodzież odrywać od telefonów, od różnych współczesnych zainteresowań, niekoniecznie służących zdrowemu trybowi życia, ale właśnie poprzez sport dawać szansę tym dzieciom, młodzieży, aby mogły tutaj w Mielcu rozwijać swoje talenty, żeby mogły tutaj w Mielcu budować swoje kariery sportowe, żeby mogły być dla nas też osobami, które będziemy kiedyś jako sportowców podziwiać i będziemy dumni, że dzięki tej infrastrukturze, dzięki tym inwestycjom, które się w mieście Mielec dokonują w sport, będziemy mieć kiedyś, jestem przekonany, w niejednej reprezentacji narodowej reprezentantów Polski. To jest nasze marzenie wspólne. Jestem przekonany, że tak będzie i mogę tylko Państwa zapewnić, że to są takie plany, to są takie decyzje, które jestem przekonany będą miały również swoją kontynuację i każda inicjatywa, która będzie służyła rozwojowi sportu, infrastruktury sportowej w mieście, w powiecie, na pewno będzie tutaj, mówię osobiście o sobie, miała moje wsparcie i jestem do dyspozycji, gdyby takie plany gdzieś w przyszłości się pojawiły. Dziękuję.
Ja myślę, że poznacie ich po czynach, po zakończeniu inwestycji, wtedy pochwalimy się na pewno. Na pewno zrobimy wszystko, żeby Państwo byli zadowoleni i żeby inwestycja służyła sportowcom, przede wszystkim sportowcom. A w kwestii technicznych parametrów, i tutaj to może konsorcjant z Biarapelny, pan Tomasz Domaga.
Tak. Dzień dobry. Tutaj powstanie hala w technologii glinowej. Będą trzy powłoki. Powłoka główna PCV, powłoka izolacyjna z folii bąbelkowej i powłoka ochronna z folii UV, która będzie miała 8 sezonów zabezpieczenia przed promieniowaniem UV. No, będzie zasilane urządzenie prądem, a ogrzewanie będzie zapewnione przez MPEC, będzie przyłącze MPEC-owskie. Także sytuacja taka, która będzie na pewno najbardziej atrakcyjna, jeżeli chodzi o środowisko i chodzi o ekonomię. To jest najlepsze rozwiązanie, jakie może być. MPEC. Oświetlona będzie projektorami, które będą umieszczone na sklepieniu, przymocowane za pomocą specjalnych uchwytów już prefabrykowanych wcześniej na produkcji. No, tutaj będziemy mieli jeszcze sytuację taką, że będzie wejście obrotowe, które będzie służyło do komunikacji, będą wyjścia ewakuacyjne, będzie brama techniczna, która będzie mogła służyć do tego, żeby wjechać jakimś sprzętem, żeby zaserwisować boisko w trakcie zimy. Co tu dużo mówić, no, kotwy będą gruntowe, czyli będą wbijane punktowo co 3 metry. Taki jest projekt. No, będziemy starali się wszystko na następną Jesień skończyć, koło października, listopada powinien być gotowy obiekt już.
Bardzo się cieszymy, cały klub jest szczęśliwy, że można taką informację dzisiaj pozyskać. <clears throat> Znamy sytuację, jaka nam towarzyszyła w zimie, nie mieliśmy gdzie trenować. Też grupy młodzieżowe nie mogły sobie poradzić z obiektami ze względu na zimę, więc bardzo nam to pomoże i myślę, że to jest bardzo ważny krok w rozwoju tego klubu, szczególnie w rozwoju naszej akademii i nie ukrywam też w podniesieniu warunków pierwszej drużyny, która kuleje, że tak powiem, jeśli chodzi o sprawy pogodowe w tym sezonie, więc tutaj wszystko zostało powiedziane. Ja mogę tylko wszystkim osobom, które były zaangażowane w ten projekt, bardzo, bardzo podziękować i myślę, że idziemy w bardzo dobrym kierunku i wszyscy są z tego zadowoleni. Ja tyle.
Możemy podpisywać, tak?
To jest hala w technologii linowej, czyli mamy oplot z lin stalowych, które nadają kształt i trzymają całą konstrukcję. Poniżej lin jest najpierw folia ochronna, która ma tą stabilizację UV, która ma zatrzymać cały brud, wszystkie zanieczyszczenia, chroni też pozostałe powłoki, czyli folię bąbelkową, która jest pod spodem, a na samym dole jest powłoka nośna, PCV, o gramaturze 650 gram.
Dokładnie.
Ona jest specjalnie translucentna, wysoką translucentność ma tak, że nie będzie potrzeby przejrzystość światła, nie trzeba będzie świecić światła w trakcie dnia, doświetlenie tylko wieczorem, ponad 200 luksów oświetlenia sztucznego, projektory, oświetlenie strefowe.
Translucentna bardzo mocno. Dużą transparentność, przejrzystość świetlną. Zgadza się. Mhm. Mhm.
Pilotem będzie można sobie włączać jedną strefę, drugą, trzecią.
Mhm.
Będzie też automatyka wietrzna i śniegowa, czyli hala jest bezobsługowa. Polega to na tym, że przy większym wietrze automatycznie, bo żeby to wytłumaczyć, jest tak, że jest maszyna, która ma kanał wrzutowy, ale też kanał powrotny. I przy większym wietrze kanał powrotny będzie automatycznie zamykał się, aby zwiększyć ciśnienie w hali.
A ci będzie rosło.
Będzie też automatyka śniegowa, która będzie sprawdzać wilgotność i temperaturę. Jeżeli temperatura spadnie poniżej zera i pojawi się wilgotność na płytce, wtedy nieważne jak będzie ustawione ciśnienie, czy będzie ustawione grzanie, ona automatycznie włączy palnik, tak aby grzał na maksa, żeby śnieg, który opada, od razu został stopiony. Gdyż niebezpieczeństwem dla hal pneumatycznych jest to, gdyby śnieg został na hali, na czaszy, przyszłoby lekkie ocieplenie, potem pojawiłby się lód. Grozi to na przykład Przerwanie podłogi i tak dalej. Także tutaj została zaprojektowana hala, która jest bezpieczna. Nie trzeba tutaj dbać o to i patrzeć, jak na niektórych starszego typu halach. Trzeba było sprawdzać prognozę pogody i w nocy wchodzić i włączać.
Ona jest w pełni zautomatyzowana.
W pełni automatyzowana, tak.
I jest to zdecydowanie, podczas gdy mamy w Polsce, jeżeli mówimy o pełnowymiarowych boiskach piłkarskich, hale linowe w Szalowej Zdrój, w Warszawie, przy Stadionie Legii oraz w Książenicach, w Legia Training Center, to są hale o powierzchni 8400 lub 8510 metrów, tu jest ponad 8600 i to jest druga największa hala pneumatyczna w Polsce i największa hala w technologii linowej w Polsce, więc jest to jedyna hala linowa, której długość przekracza 115 metrów, to jest aż 117 na 75 i to jest zdecydowanie największy format i numer jeden w tym obszarze w kraju.
Mhm. Czy są lepsze hale od tych, co będziemy mieć w Mielcu? Czy to już ona ze wszystkich?
Zakładamy, że nie.
Mamy, że nie ma, nie ma, nie ma.
Mm.